Udało, więc duża satysfakcja.
No, chciałem tak naprawdę strzelić bramkę, nie będę oszukiwał, bo <clears throat> dla każdego napastnika jest ważne, żeby strzelać bramki i te statystyki e, są ważne, dlatego fajnie, że strzeliłem. Najważniejsze, że wygraliśmy, ale, ale cieszę się z bramki.
To było trudne spotkanie, trudniejsze niż tam, czy, czy wręcz przeciwnie?
E, uh, wydaje mi się, że więcej miejsca było. Więcej miejsca mieliśmy na boisku, bo Gibraltar był bardzo rozszerzony. Wydaje mi się, że grali u siebie bardziej, wydaje mi się, że bardziej defensywnie i troszeczkę głębiej. Tutaj tak bardziej starali się atakować i z tego wynikało to, że nawet strzelili bramkę.
Daleko nam jeszcze do Euro dwa tysiące szesnaście?
Daleko. No na pewno, na pewno trochę, bo, bo trzeba jeszcze ten ostatni krok zrobić. Krok, który będzie jednym z cięższych kroków tak naprawdę. Gramy w Szkocji i wszystko mamy w swoich rękach, nogach, głowach i wszystko zależy tak naprawdę od nas. Jeśli, jeśli damy się wszystko, jeśli zagramy tak jak dotychczas te mecze z pełną konsekwencją, z wiarą we własne możliwości, to, to, to nie powinniśmy się bać.
Ale mówimy o najskuteczniejszej reprezentacji w Europie. Więcej bramek macie niż Anglicy, niż Niemcy, niż Hiszpanie, niż wszystkie takie drużyny, które strzelają raz za razem.
Mhm. Nie zwracam na to uwagi. Cieszę się z tego, że, że jestem w tej reprezentacji, gram i cieszę się, że mam drugie miejsce. Wiadomo, że, że zawsze mogło być lepiej, ale, ale drugie miejsce też jest na razie dobre i zro- trzeba zrobić wszystko, żeby awansować na te mistrzostwo, bo takiej szansy nie możemy wypuścić.
Jak się do takiego meczu podchodzi? To jest trochę tak, że